Timery, czyli przekaźniki czasowe, które realizują zależności czasowe w sterowniku P L C. W tym filmie dowiesz się, jak dodać timer w UniLogicu, jak działa timer T O N, jak działa timer T O F F, jak działa timer T A, jak działa ta-, timer T P, jak działa timer T E, jak zresetować wartość timerów oraz podgląd czasów timerów na panelu H M I. Zapraszam do oglądania. Zmienną przekaźnika czasowego tworzymy jak każdą inną zmienną w UniLogicu, czyli poprzez kliknięcie przycisku Add New Tag, kliknięcie prawym przyciskiem myszy w zakładce Timers i wybranie Add Tag lub poprzez ikonę ołówka w bloczku timera. W oknie edytora nadajemy nazwę dla naszego timera. Już mamy odgórnie wybrany typ timer, ponieważ wybraliśmy ikonę ołówka. Wybieramy format i czas dla naszego timera. Po zapisaniu utworzy nam się specjalna struktura, która będzie zawierać zaprogramowany czas, bieżący czas oraz bit wyjścia timera. Aby użyć timera w programie, należy z toolboxa wybrać jeden z pięciu dostępnych timerów w UniLogicu. Sposób działania każdego z nich zostanie omówiony w dalszej części filmu. Pierwszą rzeczą, jaką należy dodać, to sygnał wejściowy do timera, który będzie inicjalizował jego działanie. W UniLogicu ten sygnał nazywa się R L O. U mnie będzie to przycisk. Do wejścia A dodajemy zmienną timera stworzoną we wcześniejszym kroku. W zależności od wybranego timera bit wejściowy będzie ustawiany na zero lub jeden. Aby z niego skorzystać, dodaj zmienną wejściową timera do potrzebnego styku w Twoim programie. Timer T O N opóźnia podanie sygnału wysokiego na wejście timera o zaprogramowany czas. Wejście timera będzie wysokie, dopóki sygnał wejściowy nie zniknie. Jeżeli sygnał wejściowy timera zniknie podczas odliczania, czas zostanie automatycznie zresetowany. Timer T O F opóźnia podanie sygnału niskiego na wyjście timera o zaprogramowany czas, czyli dopiero po zniknięciu sygnału wysokiego na wejściu zacznie się odliczanie. Jeżeli sygnał powróci przed upływem tego czasu, on zostanie zresetowany i odliczenie po zniknięciu sygnału wejściowego zacznie się od początku. Timer T A posiada funkcjonalność taką jak timer T O N, tylko z dwoma różnicami. Pierwsza to fakt, że jeżeli sygnał wejściowy timera zniknie, to bieżący czas zostaje zapamiętany i odliczanie zaczyna się właśnie od tego zapamiętanego czasu. Druga to jeżeli timer doliczy już do zera, wyjście zostaje wystawione w stan wysoki i będzie w tym stanie aż do momentu zresetowania timera.
Pulse timer do odliczania nie potrzebuje ciągłego sygnału. Czas timera zaczyna odliczanie nawet po podaniu krótkiego impulsu. Wyjście timera jest w stanie wysokim zawsze podczas odliczania. Wyjście zostanie ustawione w stan niski, a czas automatycznie zresetowany. Jednak ten czas zostanie zresetowany dopiero po zniknięciu sygnału wejściowego. Każdy z pięciu wcześniej przedstawionych timerów można zresetować w każdym momencie przy pomocy specjalnego bloku Timer Reset. Wystarczy do niego podpiąć timer, który chcemy zresetować, a działanie bloku jest inicjalizowane nawet poprzez krótki impuls. Na wcześniej przedstawionym pulpicie H M I można było zauważyć dwa bloki, które pokazywały nam zaprogramowany czas oraz aktualny czas naszego timera. Służy do tego specjalny bloczek, który znajdziemy w toolboxie w zakładce Timer. Nazywa się Timer Box. Po podpięciu do niego naszego timera, który chcemy podglądać na pulpicie H M I, możemy wybrać czas, który chcemy oglądać, czyli czas, który pozostał do końca odliczania, ilość czasu, która minęła od początku odliczenia lub wartość, do której ma doliczyć.